Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mathel i dzisiaj chciałem pokazać wam, w jaki sposób losujemy naszych zwycięzców na mm, konkursach, na fanpage'u, na Wirtualnej Gwiaździe i w niektórych konkursach na Paczkoholikach. E, Program e, służy właśnie do losowania nazwisk uczestników e, konkursu, e, którzy polubili, mm, polubili nasz e, post, polubili e, fanpage oraz dodali tam komentarz gotowe. Mm, oczywiście z-, ogólnie tutaj spełnili wszystkie warunki e, dotyczące tego konkursu. Na ten przykład pokażę wam, wpisując e, liczbę od jeden do trzech. E, mamy już te e, przykładowo nazwiska jeden, dwa, trzy. Po czym klikamy losuj i zwycięzcą tego konkursu jest numer trzy. E, w taki sposób będziemy mm, dzisiaj losować e, za chwilkę zwycięzców konkursu na Giroud. E, więc e, widzimy się za chwilkę. Widzimy się po krótkiej przerwie. Jak widzicie, tutaj wypisałem wszystkie e, nazwiska i imiona uczestników, e, którzy udostępnili post, polajkowali post e, oraz e, e, polubili nasze fanpage, e, czyli Wirtualną Gwiazdę i Paczkoholików. Teraz możecie e, sobie sprawdzić, czy mm, wypisałem wasze mm, imiona, no i oczywiście nazwiska. Tak specjalnie powoli jadę, żebyście mieli troszeczkę czasu, żeby się odnaleźć. Oczywiście wszystko, e, wy-, e, wszystko tutaj dobiera alfabetycznie, więc, mm, więc powinniście się, e, siebie sami znaleźć, więc e, tak. I teraz co robimy? Wybieramy y, pierwsze nazwisko, które będzie miało mm, priorytet tutaj do odebrania nagrody. E, będzie miało na to, dajmy na to czterdzieści osiem godzin, czyli dwa dni. E, dlatego właśnie, że to jest forma e, wideo. E, I wejdziemy sobie w notatnik. E, tutaj zapiszemy pierwsze imię, które wygra, później drugie, które będzie miało taką możliwość odebrania nagrody, jeśli osoba e, z numerem pierwszym się tutaj nie zgłosi po odbiór. E, I tak, zwycięzca trójka, czyli e, numer ten, co pokazywałem wam wcześniej. E, I teraz klikniemy losuj, no i po prostu e, Wylosuje nam tego pierwszego zwycięzcę, więc trzymajmy wszyscy kciuki. Kciuki. I trzy, dwa, jeden, zero. Bartek Futoma wygrywa jako pierwszy. <clears throat> Tutaj go zapiszę pod numerem pierwszym. Bartek Futoma. Ok. To jest nasz pierwszy zwycięzca. Teraz wylosujemy drugie miejsce, które jeśli ten Bartek się tutaj nie zgłosi, będzie miał możliwość odebrania nagrody. Klikamy losuj. trzy, dwa, jeden. Radek, Radek Rudy. E, tak, to jest kolejny tutaj mm, zawodnik, który tutaj zwyciężył. Został wylosowany. Radek Rudy. Okej. Fajne nazwisko. <laughs> E, dobra, wybieramy ostatnią, trzecią osobę, która będzie miała ten e, priorytet naj, e, najsłabszy, najostatni. Jeśli tutaj ta dwójka uczestników się nie zgłosi, e, to osoba z numerem trzecim zwycięży. trzy, dwa, jeden. Michał, e, Michał e, Piatek wygrywa jako trzeci. E, wpisuję Piątek, przepraszam. Piat. E, Piątek. I tak, mamy tą trójkę tych finalistów. E, I jeśli oczywiście chcecie więcej konkursów, e, zapraszam do subskrypcji tego kanału, kanału, odwiedzenia fanpage, bo tam znajdziecie dużo ciekawych konkursów. I tak, co muszą zrobić zwycięzcy? Zwycięzcy muszą się zgłosić albo na mojego, na YouTube tutaj napisać wiadomość prywatną, lub napisać komentarz u dołu. Oczywiście potwierdzić swoje dane na, na Facebooku. Napiszcie najlepiej na fanpage, na Wirtualną Gwiazdę lub na Paczkoholików. Ja na pewno szybko się do Was zgłoszę i odpiszę oczywiście, jeśli Wy pierwsi musicie napisać do mnie. Jeśli chcecie więcej konkursów, z osta- jeśli chcecie więcej konkursów właśnie z takimi kartami, polubcie koniecznie ten filmik, udostępnijcie go. No i oczywiście to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.